Chwała niech będzie Bogu. Amen. Moi drodzy, Cieszę się bardzo, że mam łaskę i przywilej od Pana drugi raz być w Kanadzie w swoim życiu i usługiwać dzisiaj Bożym Słowem. Ponieważ przyjechałem w piątek, przywożę dla wszystkich serdeczne i chrześcijańskie pozdrowienia nie tylko z Polski, ale szczególnie ze Świdnicy. Przyjmijcie od naszych wierzących. Oni są już dosyć dawno po nabożeństwie, ale wiem, że rano modlili się o nas, o tę społeczność i o tę usługę. U nas się mówi dziękujemy. Alleluja! <laughs> Moi kochani,
That guy stopped. No. Just like hi, fly.
Super!
I thought you I my friend.
Wow! No zobacz, jak steruje sobie. Jak lotnia, tylko że na wodzie.
Mateusz.
Możesz do mnie, słuchaj, stoję na polu. Oj, sorry, no kurwa.
Dobrze, dobrze.
Iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem, nie wrócę już.
Chcielibyśmy teraz posłuchać Słowa Bożego, które przemówi pastor.
Witam serdecznie Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Te osoby, które pierwszy raz są, też chciałbym serdecznie przywitać i również katechumenów, którzy dzisiaj właśnie podejmują ten najważniejszy akt w swoim życiu, akt chrztu. Moi drodzy, może ktoś z Was zastanawia się, dlaczego my to robimy. Słowo Boże w Ewangelii Świętego Mateusza, w ostatnich słowach Pana Jezusa czytamy, jak Pan Jezus daje pewne zalecenie. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem i chrzcząc w imieniu Jezusa, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Moi drodzy, ten nakaz właśnie jako Kościół wykonujemy. Każdy, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa i ochrzczony zostanie, czytamy, że otrzyma zbawienie. Dzisiaj słyszeliśmy na nabożeństwie, że tak niewiele trzeba, aby być zbawionym, tylko wiara. Ale co to jest chrzest? Moi drodzy, chrzest jest czymś, jak to Jan, kiedy chrzcił, kiedy przyszedł Jan Chrzciciel, powiedział, że jest to na odpuszczenie grzechów. Bo tak rzeczywiście dzieje się w naszym życiu, kiedy przychodzimy do Boga jako pełni świadomi, że potrzebujemy naszego Zbawiciela, oddajemy Mu swoje życie i właśnie również przyjmujemy ten akt, jakim jest chrzest. I w ten sposób chrzest staje się takim wyznaniem przed aniołami, przed Bogiem, również przed świadkami, jacy dzisiaj tutaj my wszyscy jesteśmy. I chrzest jest również na odpuszczenie grzechów, wyznaniem wiary w tego żywego Boga, w Jezusa Chrystusa, który umarł na krzyżu za nasze grzechy. Chrzest również jest symbolem jako tego zanurzenie tego starego człowieka i wynurzeniem nowego stworzenia, stworzenia, jakim jesteśmy w Jezusie Chrystusie. I dzisiaj dwóch braci i nasza siostra podjęli tą najważniejszą decyzję w swoim życiu, aby publicznie wyznać wiarę w tego żywego Boga. Apostoł Paweł w liście do Rzymian powiedział, albowiem nie wstydzę się Ewangelii Jezusa Chrystusa. I dlatego oni pełni świadomości tej będą wyznawać swoją wiarę w tego wszechmogącego Boga, Jezusa Chrystusa. Także tymi słowami chciałbym was zachęcić, abyśmy uczestniczyli w tym wspaniałym dniu w jakim dzisiaj nasi bracia i siostra będą uczestniczyli. Także niech was Bóg błogosławi i tutaj proszę pastora o poprowadzenie.
I jeszcze pomódlmy się, poprosimy pastorowi.
Halleluja. Halleluja, drogi Panie Jezu, oto teraz chcemy błogosławić naszego brata, naszej siostry, naszą siostrę, Panie, abyś wypełnił swoim Duchem Świętym. Tak dziękujemy Ci, Panie, że dzisiaj możemy być świadkami tego zawarcia, Panie, przymierza, Panie, z Tobą w sposób widzialny.
Tak, Panie.
Panie, błogosław to miejsce i ten czas. Ojcze, chcemy błogosławić ich przyszłe życie. Panie, prosimy Cię, uczyń z nich świadków Twojej mocy, Panie, świadków nowego życia, Panie, świadków zbawienia.
Tak, Panie.
Halleluja. Panie, błogosław ich domy, ich rodziny. Tak dziękujemy Ci, Jezu, że teraz możemy oddać Tobie chwałę i cześć, Panie, i Panie, brać udział w tym tak wspaniałym wydarzeniu, jakim jest teraz przyjęty chrzest przez naszych braci i siostry. Tobie niech będzie chwała i cześć. Amen.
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 Bracie Macieju, czy wierzysz w Boga Ojca, Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego? Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i ci je wybaczył? Na podstawie wiary twojej chrzę cię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Brawo! Postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem, postanowiłem iść za Jezusem. Nie wrócę już, nie wrócę już.
Siostro Jolanto, czy wierzysz w Boga Ojca, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego? Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i cię je wybaczył? Na podstawie wiary twojej w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Brawo! Świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Ten świat jest za mną, a krzyż przede mną. Nie wrócę już, nie wrócę już.
Bracie Januszu, czy wierzysz w Boga Ojca, w Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego? Czy wierzysz, że Jezus Chrystus zmarł na Golgocie za twoje grzechy i ci je wybaczył? Na podstawie wiary twojej chrzę cię w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Brawo!
Już nie samotny, tą drogą idę. Już nie samotny, tą drogą idę. Już nie samotny, tą drogą idę. Nie wrócę już, nie wrócę już.
Panie Boże, dziękujemy Tobie, że mogliśmy uczestniczyć, Boże kochany, w zawarciu przymierza naszych braci i naszej siostry z Tobą.
Alleluja.
Błogosław ich życie. Dziękujemy Tobie i za ten posiłek, który teraz będziemy mieli dla naszego ciała, za ten obiad. Amen.
Amen.
Także idziemy na obiad. Wszystko
Atmosfera i wszystko bardzo fajnie. Woda trochę zimna dzisiaj, ale może jeszcze popływam. Chyba pójdę popływać później. Zimna, ale fajna.
Po wszystkim zapomnieliśmy o butach, ale jakoś nam nie przeszkadzało, pomimo że kamienie ostre.
No. <laughs>
Jak spędzacie czas na kampie?
Wszystko bardzo dobrze, fajnie. Ludzie super i ognisko wczoraj było super, siatkówka dzisiaj w piłkę nożną. Super wszystko, fajnie.
No, niezwykła, niezwykła atmosfera.
Thumbs up.
Cudownie się czujemy tutaj.
No.
Teraz tak, mamy taki czas krótkich świadectw. Trzy osoby zawarły przymierze z Panem przez chrzest wodny, więc kiedyś praktykowaliśmy przy chrzcie wodnym dawać Biblię i później przestaliśmy praktykować. Tak dużo ludzi się chrzciło, to nie, że myśleliśmy, że <laughs> będzie to drogo kosztować, ale jakoś tak. Także wybaczcie ci, którzy nie dostawaliście, a jeżeli chcecie mieć dedykację z tej pamiątki chrztu, to wam możemy zrobić na waszych Bibliach, które już kupiliście. A dla tych osób, które dzisiaj i zawarły przymierze z Panem, chcemy wręczyć na pamiątkę tę Biblię, więc proszę na środek i krótkie świadectwo, tak parę słów. Wejdźcie razem. Ta siostra Jola już pojechała, tak? Pojechała, dobrze. To może tu do mikrofonu. Tak, żeby... To jest ojciec i syn.
Okej. Ja miałem trochę trudny czas. Przez ostatnie 3-2 lata miałem bardzo trudny czas i było coraz gorzej i gorzej. I parę miesięcy temu był taki dzień, że myślałem, że już zwariuję. Po prostu nie widziałem sensu w tym świecie, tylko widziałem złi ludzie i demony i to mnie wszystko straszyło i czułem, że zwariuję po prostu. I tej nocy pomodliłem się, po prostu zacząłem płakać jak w łóżku zacząłem płakać i powiedziałem, że tylko pokaż mi, tylko coś jednego mi pokaż, coś, jakiś sign mi pokaż, coś mi pokaż, że jesteś, i że kochasz mnie, że jest warte żyć na tym świecie. I parę tygodni później dowiedziałem się o tym kościele i zacząłem tutaj chodzić. I actually, jeszcze zapomniałem, że powiedziałem też w tej modlitwie małej mojej, że jak pokażesz mi to coś, to pójdę za tobą. Albo pokażesz mi coś i pójdę za tobą, albo po prostu zwariuję i koniec będzie, no nie? I parę tygodni po dowiedziałem się o tym kościele i zacząłem chodzić i no i jestem i będę i muszę chodzić tutaj, bo powiedziałem, że jak coś mi pokaże, to będę chodził i muszę swoje keep my promise.
Przypuszczam, że jak wielu byłem rozbitkiem i takim, który to gubi ostatnią nadzieję. I taki wymiar ludzki bardziej. Dzięki wam, dzięki Krzysiowi, dzięki pastorowi, dzięki tym ludziom, którzy śpiewają tutaj tak cudownie, dzięki temu, że tu się znalazłem między wami, dzięki waszym gorącym sercom, to się stało. To, że dzisiaj sobie idę szeroką, słoneczną plażą i słońce świeci nade mną.
Pomodlimy się bardzo. Przyjmijcie Biblię tę. To jest dla Janusza życzeniami Bożego Błogosławieństwo i dla Maćka.
To, co najpiękniejsze, Panie, dałeś mi.
Janusz
Chór zastępu śpiewa o tym, jak wielki jesteś Ty. Miłość Twa wypełnia całą duszę mą.
Mój, tylko Ciebie wielbić chcę. Wielbił Cię z całej duszy mej. Będę śpiewał Ci i wysławiał Cię. Będę chlubił się Tobą, Panie mój, dlatego, że jesteś Bogiem mym. Dlatego, że jesteś Bogiem mym. Dlatego, że jesteś Bogiem mym. Dlatego, że jesteś Bogiem mym.
To 10 minut ma być w wodzie, tak? Aha. Ze wszystkim. Ale to było w tackach takich i ono takie
Jesteś moim źródłem. Napełnij, napełnij mnie duchem Twym.
A jak się z liściami piecze, pali, a to będzie dobre.
Jedynie Ty jesteś moim źródłem. Napełnij, napełnij mnie słowem Twym, słowem Twym. Napełnij mnie słowem Twym. Napełnij mnie słowem Twym, albowiem Twa łaska, Twa łaska na wieki trwa. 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 Jedynie Ty jesteś moim źródłem.